Ulica Oficerska to ulica, która wiele lat czekała na remont. My nie tylko zrealizowaliśmy chodnik i nawierzchnię, ale przede wszystkim to wszystko, co się znajduje pod tym, czyli wszystkie sieci zostały wymienione. Kilka miesięcy temu mieliśmy okazję przyjechać i pokazywać, jak rozpoczynamy inwestycje. Wtedy mówiliśmy, że w grudniu planujemy jej zakończenie. Mamy czwartego grudnia. Mieszkańcy już dzisiaj korzystają z tej pięknego chodnika, pięknej ulicy. To inwestycja bardzo ważna dla tej dzielnicy, ważna dla Rady Dzielnicy. Cieszymy się z tego, że wspólnie z Radą Dzielnicy mogliśmy ją projektować, realizować, a teraz ją e, powiedzmy otworzyć półoficjalnie. Wiem, że to nie koniec. Będziemy chcieli tutaj jeszcze dodatkowo e, wykorzystać chodnik, zasadzić jakieś e, zielone rzeczy, zieleń, która, która się pojawi tutaj, e, a to wszystko dla tej dzielnicy i dla tych mieszkańców, którzy tutaj na co dzień mieszkają.
Zakres wykonanych robót był dosyć szeroki. Oprócz przebudowy nawierzchni i odbudowy nawierzchni i budowy chodników została wykonana kanalizacja deszczowa około trzystu trzydziestu metrów. Do tego zostało wykonane dwadzieścia pięć studzienek, trzydzieści pięć wpustów. Został, została przy okazji wykonana przebudowa sieci wodociągowej z przełączeniami, e, przyłączy wodociągowej dla mieszkańców, po prostu żeby poprawić komfort.